Po raz pierwszy od początku wojny na Ukrainie tysiące ludzi wyszły na ulicę. Powodem stała się nowelizacja ustawy, która podporządkowuje niezależne organy antykorupcyjne prokuratorowi generalnemu, czyli urzędnikowi kontrolowanemu przez władzę.
Te zmiany wzbudziły niepokój zarówno wśród obywateli, jak i zagranicznych partnerów Ukrainy. Prezydent Wołodymyr Zełenski zapowiedział naprawę sytuacji i złożył odpowiednią ustawę. Ale jak doszło do głosowania, które zagroziło jednej z kluczowych reform po Euromajdanie? O tym w naszym materiale.
Każdego dnia w centrum Kijowa tysiące ludzi. To pierwszy masowy protest podczas wojny na pełną skalę. Z powodu podporządkowania przez parlament niezależnych organów antykorupcyjnych prokuratorowi generalnemu.
Myślę, że niektórzy deputowani głosowali nieświadomie, ponieważ ustawa pojawiła się bardzo szybko w codziennym harmonogramie i nikt nie miał czasu, aby ją dokładnie przeczytać.
W przeddzień skandalicznego głosowania Służba Bezpieczeństwa Ukrainy przeprowadziła operację przeciwko pracownikom Biura Antykorupcyjnego. Około siedemdziesięciu przeszukań i oskarżenia o współpracę z Rosją. W tym samym czasie skandaliczne poprawki do ustawy zostały wprowadzone przez posła, który sam był wielokrotnie oskarżany o prorosyjskie poglądy.
Proszę o natychmiastowe poddanie pod głosowanie pilnego podpisania tej ustawy. Teraz, tu i teraz.
Олександр Сергійович, будь ласка.
Maksym Burzański jest posłem z prezydenckiej partii Sługa Ludu. W dwa tysiące dwudziestym roku wyzywająco odmówił i nie wstał podczas oddania czci ofiarom, które zginęły na Euromajdanie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odmówił przejścia na język ukraiński podczas wywiadu i nadal mówił po rosyjsku. Stał się również jedynym posłem, który odmówił głosowania za ustanowieniem ósmego maja Dniem Pamięci i zwycięstwa nad nazizmem. Jego poprawki do ustawy zostały publicznie poparte przez byłą premier i liderkę jej partii Julię Tymoszenko.
Dla mnie dzisiaj jest jasny dzień w tym parlamencie. Widzicie? Teraz jest jeszcze jaśniej.
Я думаю, що частина
Myślę, że część deputowanych boi się niezależnych organów antykorupcyjnych. Widzieliśmy to doskonale na przykładzie partii Batkiwszczyna, jak Julia Tymoszenko skakała tam z radości.
Ukraińscy dziennikarze szacują, że za przyjęciem skandalicznej ustawy głosowało osiemnastu deputowanych, którzy wcześniej zostali oskarżeni o korupcję.
Открывайте двери. Идите сюда.
Biuro Antykorupcyjne i wyspecjalizowana prokuratura powstały po rewolucji godności w dwa tysiące czternastym roku, znanej również jako Euromajdan. Utworzenie wyspecjalizowanych organów było jednym z warunków integracji europejskiej, za którą Ukraińcy protestowali i zginęło dziewięćdziesiąt osiem osób. Teraz, po zmianach wprowadzonych przez parlament, Biuro Antykorupcyjne i wyspecjalizowana prokuratura nie będą mogły pracować tak jak dotychczas.
Teraz prokurator generalny ma prawo rozdzielić dowolne sprawy, w tym sprawy antykorupcyjne, między inne organy, według własnego uznania.
Gdy dodamy dodatkowe ogniwo, którym jest osoba mianowana politycznie, ryzyko wycieku informacji, opóźnienia lub zablokowania jest zdecydowanie obecne.
Obywatelom Ukrainy chcę powiedzieć, że jestem waszym największym zwolennikiem, a pomoc Ukrainie w uzyskaniu członkostwa w U E jest moim najważniejszym zadaniem. Pod tym względem obywatele Ukrainy pokazali, że zależy im na swoim kraju.
Po uwagach ze strony międzynarodowych partnerów z Unii Europejskiej i U S A, a także protestach na dużą skalę, ukraiński prezydent złożył w parlamencie własny projekt ustawy obiecującej przywrócenie niezależności struktur antykorupcyjnych. Parlament może go przyjąć w ciągu najbliższego miesiąca. Najważniejszą rzeczą, którą Zełenski podkreśla w swojej ustawie, jest to, że nie powinno być żadnych rosyjskich wpływów.
No właśnie, ten tydzień był zupełnie inny w Ukrainie, bo wydarzyły się te protesty, pierwsze tak naprawdę większe protesty w czasie pełnoskalowej rosyjskiej inwazji. Michale, nie będę ukrywać, że wiem, że kilka godzin temu wróciłeś z Ukrainy, widziałeś te protesty na własne oczy. Jak to wygląda? Czy rzeczywiście na te protesty wyszło zupełnie inne młode pokolenie, które być może nawet tak dobrze nie pamięta rewolucji godności dwa tysiące czternastego roku?
No zdecydowanie, to, to, to byli dwudziestolatkowie, a raczej tacy bardziej dwudziestolatkowie niż bliżej trzydziestki. E, rzeczywiście sami młodzi ludzie, to, to trzeba tutaj podkreślić. I chyba wydaje się, że pierwsze na świecie protesty młodych ludzi w obronie służby specjalnej, bo brzmi to kuriozalnie, ale tak naprawdę to nie są protesty w obronie służby specjalnej. To jest, ja to odczytuję jako taki duży krzyk młodego pokolenia ukraińskiego o normalność. Tej normalności nie ma, to jest oczywiste, z powodu wojny, ale tej normalności nie ma także z powodu tego, że to jest po prostu cały czas zepsute państwo i wojna zatrzymała różne procesy ozdrowienia tego państwa. One oczywiście od czternastego roku w różnym, różny sposób szły i te drogi ku normalności były bardzo zawikłane. Nie ma co, nie ma co się oszukiwać, że w pewnym sensie korupcja, ale nie w sensie takim, jak my to rozumiemy, czyli proste wręczanie łapówek urzędnikom, policjantom i tak dalej. To nie, to jest niedopuszczalne, ale na Ukrainie to jest dużo głębszy, powiedziałbym, endemiczny problem.
Co oczywiście też nie jest dopuszczalne.
To znaczy to jest coś, co jest jakby stworzeniem, zbudowaniem alternatywnego systemu państwowego obok normalnego państwa, przy czym jednocześnie zagmatwane, nieżyciowe i złe zwyczajnie prawo Ułatwia to i to prawo też jest stworzone po to, żeby ten alternatywny system, w którym są monopole oligarchiczne chociażby, w którym ci oligarchowie żyją też w pewnej symbiozie z państwem, żeby to funkcjonowało. I te służby antykorupcyjne, które tworzyły się, ja zresztą bardzo wiele razy rozmawiałem chociażby z Artiomem Sytnikiem, twórcą Narodowego Biura Antykorupcyjnego, I, I wiem, że ta służba powstawała w sposób bardzo profesjonalny przy współpracy z chociażby amerykańskim F B I, ale też polskimi służbami antykorupcyjnymi i miała być jednym z lekarstw na ten endemiczny ukraiński problem. No i teraz uwikłana została w walkę polityczną I, i to, to stało się zarzewiem tego, tego konfliktu. Nie ma też co ukrywać, że, że zapewne za tymi protestami, które są na pewno szczere i ta młodzież protestuje w, dlatego, że chce normalności, ale są jacyś ludzie, którzy również próbują wykorzystać te protesty w swojej walce politycznej.
Oczywiście, no bo jakby tam nie było, wyborów w czasie stanu wojennego nie ma, a, a siły polityczne w Ukrainie chciałyby takiej prawdziwej walki, która się odbywa w czasach pokoju, więc też widzimy, że opozycja tutaj jest na tych protestach, opozycja przemawia na tych protestach, ale też ci młodzi ludzie, jak ja rozmawiałam na przykład ze swoimi znajomymi, którzy też w Ukrainie czy poszli, czy obserwowali to, co wydarzy się na Majdanie, wydarzy się w innych miejscach, mówią, że ci młodzi ludzie są przede wszystkim bardzo wkurzeni tym, że nikt nie zapytał narodu, co naród sądzi o tym, jak działają te organy antykorupcyjne, czy rzeczywiście mają jakieś uwagi co do ich działalności.
Tak.
Jestem natomiast ciekawa, czy to, co obserwowaliśmy w tym tygodniu, takie bardzo szybkie przeprowadzenie tej ustawy przez ukraiński parlament, później wieczorem ta ustawa już została podpisana przez prezydenta Zełenskiego, czy nie było to, jak pisze na przykład Ukraińska Prawda, jedna z ważnych ukraińskich gazet, wynikiem również tego, że organy antykorupcyjne podeszły zbyt blisko do administracji prezydenta Zełenskiego i do ludzi związanych z prezydentem.
No, czy też były wykorzystywane przez którąś z frakcji wokół prezydenta, bo, bo wiemy, że, że wokół chociażby zmian w rządzie, które niedawno nastąpiły i zmiany premiera, toczyła się bardzo ostra walka, nie między opozycją a obozem władzy, ale wewnątrz obozu władzy, między Andrzejem Jermakiem i różnymi innymi ważnymi postaciami w otoczeniu Zełenskiego. Więc to był jeden z przejawów, to co się zaczęło dziać wokół Narodowego Biura Antykorupcyjnego. Tutaj do tego włączyły się też Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, która też ma swoje interesy i zrobiła się strasznie zagmatwana intryga. I po raz pierwszy rzeczywiście taki wyprowadzony na ulicę przejaw y, autentycznej polityki. Po raz pierwszy od początku y, wojny. To pokazuje, że jednak ta polityka gdzieś podskórnie, tak jak zauważyłaś, się toczy i teraz ona eksplodowała.
Dokładnie tak. Będziemy to obserwować. Będzie pewnie w przyszłym tygodniu takie dość pilne posiedzenie Rady, które udało się na wakacje, która wróci, żeby głosować nad tą ustawą, którą zaproponował Wołodymyr Zełenski.
Tak. No, zobaczymy, czy nie będzie przeciągnięte to wszystko.
Dokładnie tak. Na pewno do tego będziemy wracać.